Niedzielą Męki Pańskiej wchodzimy w klimat Wielkiego Tygodnia, stawiając sobie przed oczy całą mękę Jezusa. Ale teraz wróćmy na chwilę do tej Ewangelii czytanej przed wejściem do kościoła. Jezus witany w Jerozolimie, błogosławiony Król, który przychodzi w imię Pańskie, pokój w niebie i chwała na wysokościach. Faryzeusze domagali się, by Jezus zabronił oddawania mu czci, takiego hołdu. No i wiemy, Jezus odpowiedział: powiadam wam, jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą. Wcześniej Jezus unikał jakiejkolwiek formy oddawania mu chwały, ogłaszania go królem, jak to było po rozmnożeniu cudownym chleba. Wtedy te hołdy ze strony ludzi byłyby takim: my Ciebie ustanawiamy, my Ciebie wybieramy, Ty jesteś kimś tu dla nas ważny, Tobie wyznaczamy rolę króla. Tutaj ten tłum już nie ma wiele do powiedzenia, w sensie takim, że nic Jezusowi nie wyznaczy. To, co się ma stać za kilka dni, stanie się. I tutaj ten hołd jest taki, tak jak powinien być, a przynajmniej może taki się stać, jak powinien. Czyli, że hołd i cześć nie tyle sprawiają, że Bóg zajmuje jakieś miejsce, tylko że my zajmujemy, ci, którzy czczą Go, zajmują odpowiednie miejsce przed Nim. Czy w odpowiedni sposób widzą. Za chwilę będą widzieć zdradę, śmierć, znaczy aresztowanie, drogę krzyżową aż po śmierć. Natomiast uwielbienie, które jest jakby tak na początku, ma sprawiać, że widzimy dalej. Uwielbienie, które jest u początku modlitwy, rozważań, liturgii, czytania Pisma Świętego. Tak we właściwy sposób sytuuje, staje wobec tajemnicy. To, co rozważam, co czytam, jest czymś, co mnie przenosi dalej. Ale bym był zdolny do tego przeniesienia dalej, to muszę uwielbić. Tak jak w spotkaniu osób, co innego jest usłyszeć: cieszę się, że cię widzę, a co innego jest, no skoro się pofatygowałeś tak daleko, no to już wejdź. Że inna rozmowa jest wtedy, kiedy jest na początku takie to ucieszenie się, przyjęcie kogoś. Właśnie uwielbienie jest jak, jak przyjęcie z radością. Właśnie to, to Hosanna, uwielbiony bądź, które zresztą powtarzamy w każdej mszy świętej. Hosanna na wysokościach, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Właśnie też tak przyjmujemy tę postawę gościnności, otwartości, uwielbienia, by przyjmować tego, który przychodzi.
Wchodźmy zwłaszcza w ten klimat Wielkiego Tygodnia, poszczególne dni, czwartek, piątek i następne, właśnie z takim uwielbieniem, by widzieć to, co najważniejsze, spotkanie poprzez te tajemnice, które przeżywamy.